Cześć, siemaneczko, witajcie na kanale Pawelaco, kanał narzędziowy. Dzisiaj będziemy mieć nowy katalog od 29 maj do 3 czerwiec. Na stronie 24 mamy tutaj rolety lub osłony za 24,99 po dwie sztuki. Montaż tych rolet jest bez użycia narzędzia, mają przyssawki lub zapinane na rzep. Bardzo dobra osłona przed słońcem, gdzieś w podróży. Tutaj mamy takie wzory różne dla dzieci, ozdobne. Poniżej mamy zestaw kluczy nasadowych z grzechotką, 14 elementów za 129 zł. Czyli mamy nasadki, grzechotkę, tutaj taką redukcyjkę i taki dłuższy klucz nasadowy. To są nasadki takie sześciokątne, że nietypowe nasadki do odkręcania śrub, tylko po prostu do na przykład mis olejowych, różne rozmiary. Zresztą porównajmy sobie z tym opakowaniem, co mam, ale jeżeli tak jest, to polecam jak najbardziej. Na stronie 25 mamy kamerę inspekcyjną w kształcie takiego palmtopa, jakby telefonu, smartfona, bez tej rączki, co tam wcześniej była. Ona ma dużą, lepszą rozdzielczość i po prostu lepiej na tym ekranie wszystko wygląda. Również posiadam podobny model, bo nie wiem, czy to jest ten sam, i polecam jak najbardziej. Posiada IP67 przed tam wilgocią, jakimś tam małym deszczem. 6 diod LED o 10 poziomach jasności, kolorowy wyświetlacz 10,9 cm, 4,3 cala, w zestawie uchwyt magnetyczny, lusterko, haki, baterie, wtyczka USB-C oraz torba do przechowywania. No, służy do kontroli pustych przestrzeni lub trudno dostępnych miejsc, wodoszczelna, sonda kamery i elastyczna szyjka FI 8 mm. Również jest funkcja nagrywania do 25 minut, czterokrotny zoom. Także buźka uśmiechnięta dla tej kamerki inspekcyjnej. Poniżej mamy tutaj akumulatorową lampę roboczą LED, Coblet, czyli nie mryga nam nawet przy nagrywaniu, jak będziemy to oświetlać. Wbudowany akumulator litowo-jonowy 3,7 V, maksymalny strumień świetlny 600 lumenów, czas świecenia 1 godzina przy maksymalnej jasności. Taka delikatna lampeczka, trzeba uważać, żeby ją po prostu gdzieś tutaj nie złamać. Zawsze się może przydać, można ją schować sobie gdzieś do skrzynki z narzędziami, czy gdzieś.
Strona 26. Nowość. Kotek jakiś tu kuna. 79,90. Urządzenie do odstraszania gryzoni. Czyli gdzieś to montujemy sobie pod maskę samochodu i pewnie jakieś tam wydaje dźwięki, piszczy czy coś. I te zwierzęta tam nie wchodzą i po prostu nie mogą nam jakieś kable przegryźć czy coś. Po prostu taki odstraszacz do gryzoni. Pasowałoby to sprawdzić, przetestować. Jeżeli ktoś posiada takie urządzenie czy podobne, jeżeli możecie, to napiszcie mi w komentarzu pod filmem, czy to jest po prostu dobra rzecz, czy działa skutecznie. A pod spodem cyfrowy manometr do opon, do samochodów osobowych, terenowych, motocykli, rowerów 39,99, 3 lata gwarancji. Teleskopowa szczotka do mycia samochodu 79,90. Poduszka pochłaniająca wilgoć z naturalnego granulatu chroni przed pleśnią, mącznikiem, kondensacją nieprzyjemnych zapachów, butwieniem. Ciekawi mnie, czy ta poduszka taka, co zbiera tą wilgoć, czy później ona jest do wyrzucenia po jakimś tam sezonie, czy czasie, czy jak to się postępuje z taką poduszką. Na stronie 27 mamy pompę do wymiany oleju. Piszę, że to nowość, ale to jest od dawna już w sprzedaży. Co Wam powiem, to Wam powiem, ale moja po prostu była uszkodzona od samego początku. Taka się po prostu trafiła. Wiele komentarzy jest, że dobrze działa, a w innych przypadkach ludzie też krytykują to narzędzie, to urządzenie. Poniżej za 79,90 obniżka o 20 zł. Tu mamy osłonę ochronną lub mata do naprawy samochodu, czyli zakładamy sobie takie po prostu na błotniki, gdy tam mamy maskę otworzoną i tak, żeby po prostu nie pobrudzić, nie uszkodzić lakieru, to taka mata się przyda po prostu. Tutaj mamy klucz do filtra oleju lub tester akumulatora i prądnicy za 19,99. Na stronie 28 mamy cyfrową stację lutowniczą za 99 zł, 3 lata gwarancji. Tu mamy wyświetlacz cyfrowy, gąbeczkę i zestaw różnych akcesoriów, cyna, groty. I tutaj mamy stację taką, żeby sobie po prostu zaparkować naszą lutownicę. Tutaj niestety nie wypowiem się, nie mam jej, nie miałem. Zakres temperatury od 200 do 450 stopni Celsjusza z uchwytem i trzema wymiennymi końcówkami. Szczypce lub kombinerki za 12,99 zł za sztukę. To są takie wydłużone i na pewno przydadzą się do trudno dostępnych miejsc. 4 wzory. Zestaw 12 wkrętaków precyzyjnych Kto korzysta z takich różnych precyzyjnych zabaw, to po prostu wie, o co chodzi. Zestaw 6 pilników kluczykowych. Dużo różnych tutaj mamy akcesorii. Zestaw akcesoriów warsztatowych 14,99, różne szczotki do wiertarek do wyboru. Taki zestaw wielofunkcyjny. Zestaw narzędzi do mechaniki precyzyjnej. Super sprawa, polecam. Buźka leci tutaj. I również tutaj leci buźka. To są takie nożyki i zestaw bitów i śrubokręt wkrętak taki z grzechotką za 24,99. Tutaj są nożyki różnego typu, wymienne. A tutaj mamy lupę. Tu mamy wejście też, że możemy sobie lutownicę tutaj odstawić. No i oczywiście krokodylki muszą być, żeby zacisnąć jakąś płytkę do wylutowania. I jeszcze tutaj mamy oszczałkę diamentową lub zestaw diamentowych płyt szlifierskich. Taką oszczałeczkę też posiadam i fajnie ostrzy noże kuchenne. Też leci na to buźka. Na to leci buźka. Na te akcesoria warsztatowe też leci buźka. Pod spodem już nie mamy nic. To nie wiem, to znak zapytania. To również ten odstraszacz. Na to na pewno buźka leci. Na pewno na to leci buźka, nawet dwie. Na to też leci buźka, bo to jest porządna rzecz. I te osłony też buźka leci. A to też znak zapytania. No to tyle dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się, cześć. Do następnego filmu. Hejka!